Szanowni Państwo, my się łączymy w tym ogromnym bólu i w żałobie z całym narodem francuskim. To jest ogromna tragedia, ogromna tragedia, która spotkała naród francuski i jest nam wszystkim bardzo, bardzo przykro z tego powodu. Oczywiście miejmy nadzieję, że nigdy już się to nie wydarzy. Proszę, panie prezesie,
Szanowni Państwo, w trakcie ostatnich miesięcy, w trakcie trwania kryzysu imigranckiego wielokrotnie ostrzegaliśmy, wielokrotnie ostrzegałem ja osobiście, że takie rzeczy będą się zdarzały, że mogą zdarzyć się w Polsce. Wtedy mówiono nam: nie straszcie Polaków, nie straszcie Europy, bądźcie otwarci. Gdy mówiłem w Sejmie, gdy mówiłem podczas debat, że ludzie, którzy w chwili obecnej masowo najeżdżają Europę, to nie są uchodźcy, to nie są imigranci, to są wręcz najeźdźcy, to są ludzie, którzy nie uciekają przed wojną, ale niosą wojnę do Europy. Nie spodziewałem się, że tak szybko, tak drastyczne zdarzenia będą miały miejsce. Wypowiedź premiera Francji, że spodziewano się tego i że ta rzeź nie jest ostatnia, pokazują, w jakim stanie jest Europa. Pokazują, że musimy podjąć fundamentalne, ostre, zdecydowane działania, że powinniśmy absolutnie przeciwstawić się tej fali islamskiej kolonizacji, która ma miejsce, temu radykalizmowi, który kończy się mordowaniem Francuzów. Jeżeli rząd Prawa i Sprawiedliwości, zgodnie ze wczorajszą wypowiedzią pana ministra do spraw europejskich przyszłego, Konrada Szymańskiego, zgodnie z wypowiedziami z ostatnich tygodni pana przyszłego ministra spraw zagranicznych Witolda Waszczykowskiego, będzie kontynuował politykę Ewy Kopacz, będzie realizował postanowienia, na które zgodził się rząd Ewy Kopacz, to Prawo i Sprawiedliwość, obecnie rządzący, będą współodpowiedzialni z poprzednim rządem za to, że taka tragedia na pewno wydarzy się w Polsce. To jest tylko kwestia czasu, kiedy to się wydarzy. Mówimy nie, zrobimy wszystko, by to się nie wydarzyło w Polsce.
Proszę Państwa, ja o tych groźbach mówiłem tu w Sejmie w 1993 roku. Bo my myślimy o przyszłości Polski, a nie o najbliższych wyborach. Wybory możemy przegrać, a przyszłość Polski jest w naszych rękach. Pamiętajmy, za 10 lat to samo będzie w Polsce, bo jeżeli raz nas wpuszczono na 7 tysięcy, to jutro będzie to 70 tysięcy, a potem 700. Proszę Państwa, nie można tego dopuścić, że prawo europejskie ma pierwszeństwo przed Polską. Ci zdrajcy z Prawa i Sprawiedliwości, którzy podpisali traktat lizboński, doprowadzili do tego, że prawo europejskie ma pierwszeństwo przed Polskim, mogą nam wsadzić dowolną ilość imigrantów. Nie mamy tu już nic do powiedzenia. Nic do powiedzenia. Ci ludzie powinni w wolnej Polsce odpowiedzieć za to, co zrobili. Ja wzywam Jarosława Kaczyńskiego, żeby przeprosił za to, co zrobił. Za to, że zachęcał do podpisania traktatu lizbońskiego, że go ratyfikował, za nim głosował, że go zachwalał. Za to trzeba przeprosić, bo to jest efekt podpisania traktatu lizbońskiego. Mi się wydaje, podpisze jakiś tam traktat. Nie, za tym idą praktyczne konsekwencje i za lat 10 je zobaczymy.
Dlatego ja tam oczywiście pojadę do Parlamentu Europejskiego, tam walczyć w całej Europie, ale tu my w Polsce musimy powiedzieć nie. Musimy powiedzieć nie temu, że Unia Europejska, ci wariaci, pani Thatcherowa powiedziała wyraźnie, Unia Europejska to jest to chory wymysł lewicowych intelektualistów. Chorych ludzi, którzy myślą tylko o tolerancji, prawda, prawach człowieka i tak dalej, nie myślą o zabijanych ludziach. To ich nie interesuje. Ja czytam teraz wypowiedzi, że winna jest nierówność społeczna, o i dlatego są te bunty. Jest to nieprawda oczywiście. To oczywista nieprawda. Przyczyną jest to tolerancja dla zła, tolerancja dla multikulti. Jesteśmy w Europie i chcemy żyć w Europie, chcemy żyć w Polsce, a nie chcemy żyć w Polsce islamskiej czy dowolnej innej. I tyle mam do powiedzenia. Proszę Państwa, liczymy na Wasze poparcie w walce o to, że Polska znów była wolna, że w Polsce znów zapanowała normalność. Dziękuję za uwagę.
Dodam jeszcze jedno zdanie. Puste krzesło na Malcie, puste polskie krzesło podczas szczytu na Malcie jest skutkiem tego, że nikt nie chce dać twarzy do tej polityki, z którą głęboko nie zgadzają się Polacy. W gruncie rzeczy cały ten spór polegał na tym, że nikt nie chciał siedzieć na tym krześle podczas szczytu, podczas którego kontynuowana jest patologiczna i zbrodnicza dla Europy, dla Europejczyków, dzisiaj dla Francuzów, jutro dla Polaków polityka.
To znaczy przede wszystkim jeszcze chciałbym powiedzieć jedno. W kampanii wyborczej Jarosław Kaczyński mówił wyraźnie, nie będą wpuszczani nielegalni imigranci do Polski. My liczymy na to, że dotrzyma słowa, że żadni nielegalni imigranci do Polski nie przyjadą. Dziękuję bardzo.